Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn dot E U.
Premiera pierwszej generacji kart R T X zawiodła wielu entuzjastów gamingu. Nie dlatego, że były to urządzenia złe, wręcz przeciwnie, technologicznie stanowiły ważny krok w ewolucji grafiki komputerowej. Ale ich bolesna dla portfela cena i ostatecznie, jak się okazało, mizerne wsparcie wydawców dla świeżej implementacji ray tracingu pozostawiły niesmak w ustach klientów. Spotęgowany dodatkowo wydłużeniem cyklu generacyjnego, wprowadzeniem wariantów super. Ale teraz atmosfera wśród graczy jest zupełnie inna. Ogłoszona przez Nvidia seria trzy tysiące ma nareszcie szansę namieszać na rynku. R T X trzy tysiące siedemdziesiąt ma kosztować zaledwie pięćset dolarów i być przy tym potężniejszy od mocarnego dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. A to przecież najsłabsza z ogłoszonych ostatnio kart. Obiekt dzisiejszej recenzji R T X trzy tysiące osiemdziesiąt to karta dla graczy hardkorowych, bijąca na głowę nawet najmocniejsze karty zeszłej generacji i kosztująca przy tym jedynie siedemset dolców. W Polsce trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. To około dwa tysiące złotych mniej niż dominujący do tej pory dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Nic dziwnego więc, że fani graficznych doznań ekscytują się potencjałem. Rzadko zdarza się, by nowa seria sprzętu oferowała znaczący skok wydajności przy jednoczesnym spadku cen. Oczywiście pod warunkiem, że to, co obiecuje Nvidia, przekłada się jakoś na rzeczywiste osiągi. Cóż, to właśnie sprawdziliśmy, konfrontując tego urodziwego potwora z niemal całą rodzinką osiemdziesiątek. Testując tak G T X tysiąc osiemdziesiąt i tysiąc osiemdziesiąt Ti oraz R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super, dwa tysiące osiemdziesiąt Ti oraz trzy tysiące osiemdziesiąt. Tak, wiem, wszyscy chcecie dowiedzieć się, jakie są numerki, ale zanim to nastąpi, musimy pochylić się trochę nad aspektem fizycznym urządzenia. Model referencyjny Nvidia doczekał się nowego designu, odchodzącego od metalowych trójkątów wydań poprzednich. Nowy projekt jest bardziej matowy i stylowy, choć wciąż nie krępuje się używać L E D ów do podświetlenia logotypu. Ciekawostką jest nowy, mniejszy konektor zasilania składający się z dwunastu małych pinów, kompatybilny wstecznie ze standardowymi przewodami P C I E z pomocą dołączonej do pudełka przejściówki. Karta charakteryzuje się też niecodziennym ułożeniem wentylatorów. Jeden znajduje się z góry, drugi z dołu obudowy, co ma podobno wpłynąć pozytywnie na chłodzenie przy jednoczesnym zwiększeniu wydajności termicznej.
Ile prawdy w tym stwierdzeniu, nie wiem, ale liczby zdają się to potwierdzać. Karta, nawet pod maksymalnym, długotrwałym obciążeniem, pozostaje przyjemnie cicha. Na tyle, że w normalnych domowych warunkach nie potrafiłem usłyszeć jej wcale. Również temperatura nie wykraczała wtedy poza strefę komfortu. W stres testach udawało nam się rozgrzać ją do około siedemdziesięciu ośmiu stopni według wskazań sensorów lub okolic osiemdziesięciu trzech stopni, jeśli wierzyć naszej kamerze termicznej, mimo potężnego profilu termicznego na poziomie trzystu dwudziestu watów. Pudełko z kartą rekomenduje zasilacz minimum siedemset pięćdziesiąt. Były to natomiast skrajne sytuacje oznaczające, że karta bez problemu radzi sobie nawet z bardziej wymagającymi zadaniami. Dokładnie tak, jak oczekiwalibyśmy od karty referencyjnej. Pod tym względem absolutnie bez niespodzianek. Interesująco robi się, gdy rzucimy okiem na reklamowane przez Nvidia parametry. Wyraźnie widać tu, że firma podeszła do usprawnień w sposób inteligentny, by wyważyć stosunek ceny do wzrostu jakości. trzy tysiące osiemdziesiąt ma mniej ramu, rdzeni tensorowych i R T niż swój najbliższy konkurent, a mimo to jest od niego zauważalnie szybszy, a to dzięki faktowi, że ilość nie zawsze idzie w parze z jakością. Pamięć to jeszcze świeżutki wariant G D D R sześć X oferujący znaczny wzrost prędkości i poszerzenie przepustowości pamięci, a nowa generacja rdzeni związanych z technologią R T X pracuje szybciej. Dzięki temu może ich być na karcie mniej, przez co karta staje się tańsza, a mimo to oferować zauważalny wzrost prędkości. I oczywiście brzmi to jak typowa marketingowa papka, więc odpuśćmy sobie nawet gadanie o procesie ośmionanometrowym, ale liczby nie kłamią i przeprowadzone przez nas testy wyraźnie wskazują na to, że jest w nich ziarenko prawdy. R T X trzy tysiące osiemdziesiąt to niewątpliwie najpotężniejsza domowa karta graficzna na świecie. Przynajmniej do premiery trzy tysiące dziewięćdziesiąt pod koniec tego roku. Zarówno w testach syntetycznych, jak i podczas grania nowa zabawka nie miała sobie równych, po prostu zamiatając podłogę konkurencją w nawet najbardziej wymagających testach. TimeSpy dawał jej przewagę aż dwadzieścia pięć procent względem najbliższego kandydata, a reszta kart pozostawała w tyle jeszcze dużo dalej. Nie inaczej było w Firestrike Ultra, gdzie przewaga wzrosła średnio do trzydziestu trzech procent, czy w Port Royale, gdzie mimo wykorzystania ray tracingu punktowa wydajność trzy tysiące osiemdziesiąt o trzydzieści procent przebijała najpotężniejszą do tej pory kartę na rynku. Dla zabawy zbenchmarkowałem tu również niewspierające sprzętowo ray tracingu tysiąc osiemdziesiąt Ti, by uwypuklić przepaść. Następne w kolejce były oczywiście benchmarki typowo R T X-owe. Te są o tyle ciekawe, że wskazują nie tylko na wzrost surowej mocy, ale też optymalizacje związane z będącą jeszcze w powijakach technologią rzucania promieni. Tak więc Boundary cieszyło się średnim wzrostem wydajności na poziomie czterdziestu pięciu procent względem T I i niemal siedemdziesięciu procent w starciu z Super.
Również Bright Memory renderujące się w sporo niższym tysiąc osiemdziesiąt p zamiast cztery K, gdzie potencjalnie starsze karty mogłyby mocniej rozwinąć skrzydła, jasno dawały do zrozumienia, że z serią trzy tysiące nie będzie żartów. Tu również uzyskaliśmy podobny zysk wydajności. Ten przekłada się bezpośrednio na doświadczenia gamingowe. Jesteśmy już w terytorium kart tak potężnych, że bez wykręcania wszystkich opcji na maksa trudno zrobić na nich wrażenie, nawet grając w natywnym cztery K. Czy Wiedźmin trzy najlepszy na przykład, w znanym ze swojej słabej optymalizacji Novigradzie, wyciąga tu w dwa tysiące sto sześćdziesiąt p i ze wszystkimi świecidełkami podkręconymi na Uber średnio sto cztery F P S. Znowu około trzydzieści trzy procent lepiej niż najbliższy konkurent. Widzicie tu pewien schemat? Podobne wartości zobaczyliśmy we wszystkich testowanych grach. Pięknie zoptymalizowany Doom Eternal w jakości Ultra Koszmar to średnio sto pięćdziesiąt trzy F P S w naszej sekwencji testowej. Forza Horizon cztery sto trzydzieści pięć w swoim wbudowanym benchmarku. Nawet w G T A pięć, podkręcając wszystkie wartości na maksa, poza zepsutą z jakiegoś powodu w wersji epikowej opcją długich cieni, udało nam się przebić magiczną barierę stu średnich klatek na sekundę. Oczywiście jeśli chciałbym być złośliwy, mogę odpalić też Microsoft Flight Simulator na Ultra w cztery K. Tu w najbardziej zasobożernych punktach gry wydajność spada do zaledwie trzydziestu klatek na sekundę. Ale to i tak lepiej niż dwa tysiące osiemdziesiąt S, która tę samą sekwencję odpala w klatkach niecałych dziewięciu. Jeszcze ciekawiej robi się, gdy współczesne gry potrafią wykorzystać dobrodziejstwo technologii R T X. Tytuły obsługujące Deep Learning Supersampling dają olbrzymią przewagę kartom R T X nad swoimi kuzynami z rodziny G T X. W większości benchmarków czysto rastrowych R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super idzie ramię w ramię z tysiąc osiemdziesiąt Ti pod względem wydajności, ale nowsze gry wspierające D L S S pozwalają odpalić Turbo R T X-om i zaczyna się przepaść. W Death Stranding na przykład tysiąc osiemdziesiąt Ti wyraźnie odstaje już od dwa tysiące osiemdziesiąt Super, a odległość rośnie tylko z każdą kolejną kartą i bez niespodzianek trzy tysiące osiemdziesiąt znów stoi dość wygodnie na szczycie. No i na koniec zostawiłem sobie gry ray trace'owane. Ta technologia jeszcze dojrzewa i minie pewnie z generacja czy dwie kart, zanim stanie się standardem, ale również tutaj widać zauważalne kroki w dobrym kierunku. Control w cztery K, w wysokich ustawieniach i z suwakiem R T X ustawionym na opcję średnią jest już grywalny z grubsza w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, podczas gdy jeszcze niedawno gracze musieli zadowolić się dużo mniej płynnym klatkażem i to w najlepszym wypadku trzydzieści procent niższym.
Miałem też okazję przetestować przy okazji premiery nowych kart jeszcze świeże wsparcie ray tracingu w Fortnite i szczerze mówiąc nie byłem pod wrażeniem samej implementacji. Epic musi jeszcze trochę nad tym popracować. Niemniej jednak również tutaj trzy tysiące osiemdziesiąt radzi sobie lepiej niż pozostałe z testowanych grafik. Wyciskając ostatnie soki, podkręcając opcje wizualne i ray tracingu na epickie z lekką domieszką D L S S, udało się tu wyciągnąć trochę ponad czterdzieści klatek. Oczywiście nikt o zdrowych zmysłach nie będzie grał w sieciówkę w takiej konfiguracji. Przy ludzkich ustawieniach graficznych Fortnite działa spokojnie w paruset F P S-ach. A to tylko te najważniejsze i prawdę mówiąc dla większości z was najbardziej wymierne zmiany względem poprzedniej serii kart, bo pod maską zmieniło się oczywiście sporo więcej. Jak wsparcie dla standardu H D M I dwa kropka jeden, umożliwiającego puszczenie po tym kablu obrazu w rozdzielczościach nawet powyżej osiem K przy większej rozpiętości barw, czy wykorzystanie nowej szyny P C I Express cztery zero, choć spokojnie, karta zadziała oczywiście również w starszych płytach głównych. Pojawiła się możliwość sprzętowego dekodowania niezwykle ciężkiego kodeka wideo A V jeden. Ten wykorzystywany jest na przykład na YouTube do serwowania treści w rozdzielczości osiem K i przekierowanie tego ciężaru na kartę graficzną mocno odciąża systemy, które do tej pory nie radziły sobie zbyt dobrze z obrazem o takiej rozdzielczości. Na poziomie sprzętowym udostępniono też nową metodę dekompresji danych pod szyldem R T X I O, która z grubsza pozostaje jeszcze teoretyczna, bo nikt jej nie wspiera, ale w teorii mogłaby umożliwić na przykład znaczne skrócenie czasów ładowania gier, tak jak chcą to robić konsole nadchodzącej generacji. Nvidia chwali się przy tym nowymi narzędziami niezwiązanymi bezpośrednio z tą konkretną kartą, ale ogólnie rozwijającymi się możliwościami rodziny technologii R T X. Aplikacja Nvidia Broadcast pozwala na przykład wykorzystywać uczenie maszynowe do wycinania tła z kamerki do streamów, o tak, czy odszumiania dźwięków w nawet bardzo hałaśliwych pomieszczeniach, takich jak właśnie to. Mam nadzieję, że nadal mnie słychać. Okej, tutaj mały drugi test. Uwaga, odszumianie jest teraz wyłączone. I odszumianie zostało włączone. Wyłączone. Włączone. Technologia Reflex to jedyna nowinka, której z braku odpowiednich narzędzi nie możemy zbytnio przetestować. Według Nvidia jest to specjalny system na poziomie sterownika, który zmniejsza w kompatybilnych grach wewnętrzną latencję, minimalizując czas od wystąpienia akcji do jej wyświetlenia na ekranie. Wsparcie dla niej zaimplementowane zostało już w kilku wiodących tytułach esportowych, takich jak Valorant, Apex Legends czy Fortnite.
Morał z tej historii jest taki, że Nvidia znów zaczyna łapać wiatr w żagle i zbliżamy się do tego punktu, gdy karty z rodziny R T X, należące do tej pory głównie do entuzjastów, zaczną stawać się sensowną alternatywą nawet dla graczy o mniejszych budżetach. Ceny spadają, wydajność rośnie. trzy tysiące osiemdziesiąt zastępuje cenowo w ofercie Nvidii dwa tysiące osiemdziesiąt, a niemal podwaja przy tym jej osiągi. trzy tysiące siedemdziesiąt oferowana jeszcze taniej ma szansę namieszać na średniej półce, a kto wie, co stanie się, gdy za kilka miesięcy firma ogłosi nowe karty z półki niskiej, bo prędzej czy później przecież dojdzie i do tego. Przyszłość jest jasna dla graczy oczekujących najwyższej wydajności i na tym etapie należy trzymać kciuki, żeby nadchodzące gry wykorzystały sprytnie czającą się w nich moc.